To witamy się z Wami z Kartaginy i z Tunisu i zapraszamy na dzisiejszy odcinek. No to zostańcie z nami. Aslama Pustelnicy. Ruszamy w dalszą drogę. Tym razem śladami Hannibala, kartagińskiego dowódcy wojskowego, jednego z najwybitniejszych wodzów starożytności. Nie zabraknie też urokliwych uliczek w śródziemnomorskim klimacie. Usiądźcie wygodnie. Zaczynamy.
Bąbel, gdzie dotarłaś?
Do starożytnej Kartaginy. Tak naprawdę nie starożytnej już, bo nowoczesna, zupełnie wygląda inaczej. Piękne, ekskluzywne domy, a my wchodzimy do parku takiego archeologicznego. Tu mamy urny, w których w ofiarach były składane malutkie dzieci. W Kartaginie. No, straszny zwyczaj, straszny rytuał. No to dopowiadam, bo Marcin stwierdził, że nie rozumie. W tych malutkich urnach były chowane małe dzieci, ale to nie było tak, że to były takie, wiecie, bo dziecko zmarło i się chowało w tych urnach, tylko był taki barbarzyński zwyczaj, że dawano w ofiarę, że te małe dzieci i one były zabijane, potem palone, ich prochy były właśnie wkładane w te malutkie urny.
Siemano drużyno, jesteśmy na cmentarzu punickim, to znaczy nekropolii.
Tak. Co tu wyciągali? Między innymi właśnie różnego rodzaju maski, figurki, ale też złoto. I to nawet całkiem do niedawna, a tu mamy przepiękny widok na morze. Jesteśmy teraz przy termach Antoniusza Piusa. Zobaczcie, jaka wielki, jaki to był wielki kompleks. Aż nie chcę wierzyć, mi nawet siłownie, masaże.
I tak wyglądały, czy przekrój.
Te termy.
A co jeszcze fajnie wiedzieć i warto wiedzieć, tutaj niedaleko, zaraz za tymi murami, znajduje się pałac prezydencki, dlatego tutaj stoją panowie z bronią i pilnują, żeby nikt się nie przedarł.
Tak jest. Szczególnie Karolina.
Teraz będziemy wchodzić do serca term, tam gdzie działała obsługa, gdzie to wszystko nagrzewali, podgrzewali.
Tak jest.
I Bąbel teraz sobie przypomni termy Karakali.
No to tam był.
Podobne wszystko. Tamte były tymi największymi.
Podobnie.
Są mniejsze, ale też bardzo imponujące, chociaż to już tak naprawdę ruiny. Zobaczcie, ile w ogóle szczegółów. Piękne kolumny. Równe łuki. Ja mówię, ja zawsze... O, tu jestem. Ja zawsze jestem pod wrażeniem tego, jak to wszystko w ogóle wygląda. Biorąc pod uwagę to, że było to robione tyle tysięcy lat temu. No mówię, kiedyś nie mieli takich technik. Tak jak my, my teraz wszystko na... nadrukujemy, wydrukujemy, wszystko mamy, to takie technologie, które naprawdę dużo ułatwiają. No kiedyś tego nie mieli, a wygląda to naprawdę mega, mega imponująco. I słuchajcie, tu za mną, tam ten ląd, który tak widać, trochę za mgłą, to jest jeszcze Tunezja, ale stąd około stu kilometrów znajduje się już Sycylia.
Czas na przejazd na Wzgórze Byrsa, centrum starożytnej Kartaginy, religijne i administracyjne serce miasta.
Co tutaj mamy, słońce?
Tu mamy domki punickie, jeszcze z tej starej Kartaginy, zanim przejął ją Rzym, ponieważ gdy po tych wygranych swoich wojnach Rzym zniszczył Kartaginę, na tych starych, zrównał ją z ziemią, na tych starych murach właśnie pows- e, zaczął budować te nowe swoje.
Zrównał.
A tutaj mamy pozostałości jeszcze tych właśnie punickich domków, do których sobie zaraz tam zejdziemy. Tam mamy właśnie stare porty, te dwa baseny, które tam widać.
To są te domki.
A teraz pokażę Wam przepiękny widok, ponieważ to miejsce miało charakter właśnie strategiczny, ponieważ stąd, z tego wzgórza, doskonale widać całe miasto. I tak budowało się w starożytności, tak budowało się w tych czasach zamierzchłych, aby z góry mieć widok na całą okolicę na wypadek właśnie ataku nieprzyjaciół. Pozostałości po starej rzymskiej arenie. Pozostałości, bo tylko została ta arena.
W Kartaginie.
Tak. I miejsce, z którego właśnie wyłaniały się zwierzęta.
Kolejny przystanek to oddalone o trzy kilometry od Kartaginy malownicze miasteczko Sidi Bou Said, rozciągające się na zboczu przylądka kartagińskiego. Poza spacerem pięknymi uliczkami warto zajrzeć tutaj do budynku, który przed laty należał do miejscowego przywódcy religijnego. Dziś znajduje się tutaj muzeum, które prezentuje tutejsze zwyczaje. A z tarasu rozpościera się wspaniały widok na miasto.
Tutaj mamy półksiężyc, który jest symbolem islamu. Jest też na fladze właśnie czy tureckiej, czy właśnie tunezyjskiej. Tu Marcin kazał mi powiedzieć, że to jest prawdziwy afrykański kamień. Właśnie kończę pić herbatkę tutaj w domu Biblusa i zabieramy się za zwiedzanie. Jest pięknie, naprawdę piękne, urokliwe miejsce, takie romantyczne dla artystów. Tutaj można kupić sobie piękne obrazy, zobaczyć piękne mozaiki, więc naprawdę warto. Normalnie telewizor. Ale łóżka mają takie niezbyt wielkie. Jest piękny kibelek nawet, zobaczcie.
Marcin, co ci przypomina to
Słucham? To miasto?
miasto?
Czy tam nie byliśmy, ale Santorini to przypomina.
No właśnie. Wszystko w kolorach białych i niebieskich.
To jest klimat śródziemnomorski.
Tak.
W sensie barwy.
Zobaczcie. Tak. Jasne budynki i niebieskie okna. Słuchajcie, jak mam się podzielić jakimiś moimi takimi spostrzeżeniami, to program jest naprawdę bardzo intensywny i czasem by się chciało mieć troszeczkę więcej miejsca w niektórych regionach. Szczególnie ja bym tutaj sobie chciała mieć taką, nie wiem, no jeszcze z pół godzinki takie, żeby gdzieś usiąść, na przykład wypić kawę, bo no czasu jest naprawdę mało, program jest napięty, żebyśmy zdążyli wszystko w te sześć dni tutaj w Tunezji zobaczyć. Prawda, Bąbel?
Tak jest, tak jak mówi.
Tak. Tu mamy kawałek kartagińskiego akweduktu, zobaczcie sobie.
Popołudnie spędziliśmy na szybkim zwiedzaniu stolicy kraju, Tunisu. Czekał nas spacer alejami prezydenta Burgiby.
Moi kochani, przechodzimy się alejami Burgiby. Tam przed nami jest ambasada francuska, niestety do niej nie dojdziemy, ponieważ ma tu się zacząć jakieś protesty, jest niebezpiecznie i nie chcą nas przepuścić do samego końca. Pan przewodnik i tak dużo zadziałał, że w ogóle tutaj weszliśmy, bo generalnie zblokowali nas zaraz przy wejściu do tych alei. Tu mamy operę i napis Wolna Palestyna w odniesieniu do tego, co się teraz dzieje na świecie. Tu mamy katedrę. Najbardziej reprezentatywny punkt właśnie Tunisu, gdzie co niedzielę odbywają się msze w różnych językach, nie tylko w języku ojczystym, ale też i w angielskim, francuskim czy włoskim.
A więc pora kończyć naszą małą przygodę. Zapraszamy za dwa tygodnie na kolejny odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia, pustelnicy.
Że ruch turystyczny w Tunisie wcale nie jest, znaczy turystyczny, ruch uliczny nie jest wcale jakiś taki przerażający, na przykład jak w Jordanii, czy w Wietnamie na przykład.
Wietnamie.
Bąbla zabiorę do Wietnamu, będzie mnie woził skuterem. Ja już byłam, ale Bąbel musi tego doświadczyć. Obiecuję wam.
Ja jeździłem w Tajlandii skuterem.
Tak, i dostaliśmy mandat.
<laughs>
To się wytnie! A my znajdujemy się dokładnie w Kartaginie, ale w miejscu, w których, był, w których były termy... Zapomniałam. <laughs>
Termy.
Aureliusza?
Kartagińskie.
Nie, nie, nie. Fascynuje. Marcin się fascynuje tym drzewem i tym panem pod tym drzewem.
Ale do góry. No nie będzie go widać. Dobra. Ziomek. Zobacz, Mati, czym tu jeżdżę.
Nagrywam dla Marcina.
Patrz, Piotrek, jaka e, normalnie taka sama. Tylko trzeba raszki do góry zrobić i będzie ok.
Prawie taki sam. Tak to się robi w Tunisie. A tu jest Amen Bank. Twój ostatni.